Witaj w Kupcu, miejscu otoczonym naturą. Jesteśmy polską rodzinną firmą znaną na rynku od ponad trzydziestu lat. To właśnie tutaj każdego dnia dzielimy się swoją wiedzą i pasją. W naszej fabryce powstaje ponad dwieście różnych produktów w brandzie i markach własnych, idealnych na każdą porę dnia. Od pożywnego śniadania przez smaczny lunch, podwieczorek i kolację. Bazujemy na wiedzy ekspertów, dietetyka i kucharza, dbając o każdy detal składu, smaku i wyglądu. Odpowiadając na współczesne potrzeby klientów, tworzymy produkty innowacyjne, naturalne i funkcjonalne. Kupiec jest najbardziej znaną marką ryżu w Polsce. Tworzymy na bazie ziaren prosto z pól, łącząc tradycję i innowacje. Stawiamy zarówno na nowoczesny sposób produkcji, jak i na jakość surowców. W naszym portfolio znajdują się także oryginalne kompozycje ziaren zawarte w lunch mixach, które mogą być samodzielnym daniem, jak i bazą do różnego rodzaju potraw. Kasze i ryże dostępne są w wielu odmianach, a każda z nich ma bogaty wachlarz zastosowań kulinarnych, zarówno tradycyjnych, jak i nowoczesnych. Wszystkie przepisy i pomysły współpracującego z nami kucharza publikujemy na naszym blogu. Kupiec jest liderem wśród producentów wafli ryżowych i kukurydzianych. Chrupiące, wypiekane z brązowego ryżu, oblewane czekoladą mleczną lub deserową, z dodatkiem maliny, pomarańczy lub karmelu, stanowią nowoczesną alternatywę dla konwencjonalnych słodyczy. Wyróżniamy się elastycznością, tworząc produkty dedykowane pod indywidualne potrzeby klienta. A ponieważ wiemy, jak ważne dla konsumenta są produkty o prostym, naturalnym składzie, stale pracujemy nad udoskonalaniem naszych receptur. Proponujemy warianty z posypkami czekoladami na waflach ryżowych i kukurydzianych. Wafle te stanowią szeroki wachlarz wyboru, od tych kukurydzianych produkowanych z nieobłuszczonych ziaren kukurydzy, które dzięki specjalnej technice wypiekania zachowują wszystkie cenne wartości odżywcze, po wafle ryżowe wypiekane z całych ziaren brązowego ryżu, dzięki czemu dostarczają tych samych składników co ryż naturalny. W odpowiedzi na życzenia klientów produkujemy przekąski w formie wytrawnej. Jako pierwsi w Polsce wdrożyliśmy innowacyjną technologię nasmaczania wafli. Zarówno warianty wytrawne, jak i słodkie doceniane są na całym świecie. Nadajemy tradycyjnym ziarnom nowoczesnego charakteru. Pretestujemy produkty, wsłuchując się w opinie oraz sugestie klientów. Cały proces produkcyjny potwierdzony jest certyfikatami F D A, B R C i F S. Pracujemy nad produktem kompleksowo, od pomysłu przez fazę testową, aż do nadzoru nad procesem wdrożeniowym. Wysoką i powtarzalną jakość zapewniają stosowane przez nas systemy kontroli jakości, które są efektem wieloletniej pracy. Jako eksperci w obszarze marek własnych działamy zarówno w Polsce, jak i za granicą, opracowując receptury według wytycznych właściciela marki.
Dysponujemy nowoczesną bazą magazynową oraz rozbudowanym systemem transportowym umożliwiającym sprawną dystrybucję nie tylko na terenie Polski, ale także poza jej granicami. Jesteśmy jednym z największych producentów zdrowej żywności w Polsce. Produkty Kupca dostępne są na półkach sklepowych na całym świecie. W Europie, Ameryce Północnej, Ameryce Południowej oraz w Azji. A wszystko to swój początek ma w samym sercu Polski. Nasze portfolio to szeroki wachlarz produktów o wysokiej rozpoznawalności. Jesteśmy marką o najwyższej znajomości wśród producentów wafli ryżowych oraz drugą w kategorii płatków śniadaniowych. Produkty bezglutenowe, jak i koszerne posiadają wydzielone linie produkcyjne, a produkty dla wegan i wegetarian potwierdzone są certyfikatami. Kupiec. Zdrowa radość życia to nasz codzienny, świadomy wybór.